Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, mamy 2023 rok i przed Państwem konsola, której patrząc po sukcesie, który odniosło Nintendo Switch, to Sony zmarnowało potencjał, bo uważam, że... Ojej, źle założę na kamerach. Uważam, że to jest takie mocne coś, to czym się wzorowało Nintendo tworząc właśnie Switcha, czyli PlayStation Vita, która ma dwa dotykowe ekrany, to znaczy plecki dotykowe i ekran. Oczywiście z plecków rzadko kiedy się korzysta, więc nie dziwię się, że z tego zrezygnowano w przypadku Nintendo, stwierdziło, że nie chce tego. No ale powiem tak, Sony bardzo mocno zmarnowało potencjał tej konsoli, bo ta konsola, najpierw może przeczytam jej parametry. Więc tak, ARM Cortex A9 do 2 GHz. Karta graficzna PowerVR SGX 543, też czterordzeniowa. No i jeśli chodzi o RAM, sam RAM w tej konsoli 512 MB plus VRAM 128 MB, czyli już widzicie, że konsolka ma lepsze parametry niż miało to w przypadku 2DS-a. Wymiary 182, 83, 18. Większość telefonów takie wymiary teraz ma, nie wiem, położę dla przykładu mój obecny telefon, jak widzicie, no przykrywa całą tą konsolkę, tak? No. Pamięć wbudowana nie ma. W przypadku przynajmniej modelu FAT, czyli tego, którego widzicie z ekranem OLEDowym. No i w przypadku modelu Slim 1 GB. Jeśli chodzi o ekran 960 na 544, z tego co wiem, to w modelu LCD, bo to jest model OLED, przypominam, w modelu LCD już było zwykłe HD, ale to był dalej 5-calowy ekran i format 16:9, tak? Czyli nawet dość fajnie. Przednia kamera, aparaty z przodu i z tyłu kiedyś czytałem, że po 5 megapikseli miały, ale i tak maksymalna rozdzielczość zdjęcia 320 na 240.
To, przepraszam, to nagrywanie w przypadku 120 klatek, bo ta konsola nagrywała w ogóle w 120 klatkach, o czym się na dobrą sprawę dopiero teraz, po tylu latach dowiedziałem w ogóle, nawet nie wiedziałem, że ta konsola nagrywała w 120 klatkach. 320 na 240 i 640 na 480 w przypadku 60 klatek, czyli nigdy nie nagrywała w HD, no ale jak nie miała, sama nie miała ekranu w HD, no to czemu miałaby nagrywać w HD, tak? No umówmy się szczerze. Oczywiście wbudowany Bluetooth i Wi-Fi, były też modele z możliwością wpięcia karty SIM, z których chyba nawet można było dzwonić wtedy. No ale niestety dla Sony ten model z kartą SIM się nie sprzedawał, ze względu na to, że ludzie uznali, że Wi-Fi im starczy. Zawsze mogą sobie udostępnić przecież z telefonu, bo w tamtym czasie już były smartfony i ludzie sobie udostępniali to internet z telefonu. Jeśli chodzi o baterię, w tym przypadku powiem, jest to 2210 mAh, czyli jest to bateria dwa razy większa, ale biorąc pod uwagę, że konsolka jest 5 razy wydajniejsza niż Nintendo, które widzieliście w poprzednim odcinku, no to nic dziwnego, że bateria jest dwa razy większa co najmniej, tak. Jeśli chodzi o słuchawki Bluetooth, które można do niej podłączyć, to na przykład tych słuchawek już nie podłączycie, ale każde słuchawki audiopilskie czy audiotechniki to na pewno podłączycie, no i te słuchawki akurat też podłączycie, ale tamte nie obsługują, że tak to ujmę, zgłaśniania samych słuchawek, bo właśnie w przypadku PS Vita, jeśli możemy zgłośnić same słuchawki, to nas dużo ratuje, tak, bo wtedy konsola wyłącza podgłaśnianie systemu w konsoli i właśnie załącza nam zgłaśnianie w słuchawkach. I wtedy bardzo dobrze, że mamy podgłaśnianie słuchawkami. Jednak jeśli słuchawki wam podgłaśniają system tylko, to nie liczcie na to, że no powiedzmy sobie, że uda wam się je połączyć. A jak to sprawdzić? Często w przypadku, gdy macie podgłaśnianie samych słuchawek, a nie macie podgłaśniania systemu, to w telefonie musicie klikać podgłaśnianie. A jeśli natomiast nie macie tego podgłaśniania, to musicie klikać, to znaczy wróć. Jeśli macie podgłaśnianie samych słuchawek, to możecie rozkręcić słuchawki na full, ale i tak musicie jeszcze z boku na pstryczkiem na telefonie podgłośnić je Za pomocą właśnie tego pstryczka. Jeśli natomiast nie macie tego i macie, że systemowo wam podgłaśniają słuchawki, no to podgłaśniacie słuchawkami i się podgłaśnia automatycznie, nie? No to tak to wygląda. No okej, powiem tak, ja zawsze z ekranu na Vicie, wstań, z ekranu na Vicie byłem zadowolony, zawsze uważałem, że konsolka no ma rozdzielczość lepszą niż HD. Nie wiem, jak wam to pokazać, ale też przez to, że kamerka się nie zoomuje. O, teraz dopiero widzicie piksele, jakie one są gęste, nie? Mimo że to jest tylko 960 na 544, tak. No, jak widzicie, pół baterii mam naładowane. No i cóż, pokażmy jakąś grę. Nie pamiętam, czy mam, co ja mam wrzucone akurat. Chyba nie mam akurat Wipeouta wrzuconego. Ale no właśnie. Czekajcie, to wezmę cartridge'a i Wipeouta wrzucę, żeby wam pokazać grę, która ma lepszą grafikę niż, nie wiem, na przykład Persona, czy też, bo wiadomo, że ścigałki zawsze na takich furorę robią, a Wipeout jeszcze do tego był grą startową, więc cartridge do tej konsolki wyglądają następująco. Tak jak mówię, uważam, że Sony, robiąc ruch, jaki zrobiło, czyli uśmiercając tą konsolę w 2015 roku. Nie, nie ten slot. To ma być slot podpisany PS Vita. Oczywiście ja jak zwykle muszę patrzeć, niestety. Jakbyście się zastanawiali, co miałem włożone. Miałem włożone Hatsune Miku Project Diva X. I jest to moja jedna z dwóch gier, które mam w języku japońskim w ogóle na tą konsolę, ze względu na to, że była po prostu w przypadku jednej mam kolekcjonerkę, tak, a w przypadku tej była po prostu tańsza niż wersja europejska, więc zamówiłem właśnie tą. Jakoś sobie radzę ze słuchu, jestem w stanie sobie poradzić gorzej, jak mam odpowiadać na przykład, bo ta gra jest stricte po japońsku i czasem trzeba coś odpowiedzieć, tak, a powiedzmy sobie szczerze, aż tak to ja japońskich znaków nie ogarniam, no. Wracając do naszego Wipeouta, rozpocznijmy sobie grę. Ale sami widzicie jakość obrazu jaka jest. Oczywiście na 2DS-ie też to fajnie wyglądało, ale tam są dużo mniejsze ekrany, dzięki czemu to zagęszczenie, które tam występowało, jakiś paproch był na ekranie, myślałem, że się coś stało z ekranem. To zagęszczenie, które tam było, jednak było, nazwijmy to, wystarczające. Tutaj mamy ekran, który jest sumą To przecież jest internet podpięty, o co wam chodzi. Który jest sumą tamtych dwóch, więc oczywiście, że to będzie wyglądało lepiej, tak? Oczywiście kamera internetowa sobie nie radzi ze słońcem standardowo. Ale musicie przyznać, że jakość obrazu w przypadku Wipeouta tak jest bardzo dobra. Oczywiście za chwilę zobaczę, jak też zobaczę, pokażę wam, jak wygląda odpalanie wersji cyfrowych tych gier, bo to nie będzie tak, że tylko wersja z cartridge'ów. Jak widzieliście, konsola się nam upomniała nawet o cartridge, bo nie wiedziałem, jaki jest cartridge włożony. Oczywiście w tej konsoli również były gry AR, co wam postaram się pokazać, ale to później. Chociaż chyba nie mam akurat żadnej... Akurat nie mam żadnej gry AR zainstalowanej. Ale były gry AR i były karty, które wam pokażę. Co prawda nie mam oryginalnych, bo ja musiałem drukować do tej konsoli karty. Ale jednak mimo wszystko, no. No jak widzicie, jakość obrazu naprawdę jest super i uważam, że Sony w tamtym momencie może... Wiecie co, zaczęło padać, muszę okna przymknąć. Przepraszam na moment. To wracając do mojego wywodu, zła ostrość. Oczywiście konsola jest w pełni po polsku. Nie mieli wyrąbane w tamtym czasie jak Nintendo. O właśnie. Tutaj mogę wam pokazać, co się dzieje, jak dotykam ekranu tylnego, chociaż w tym menu, tak. Jak widzicie, dotykam ekranu tylnego, teraz pokażę wam czterema palcami klikam i te cztery palce mamy odbicie, tak? Więc ten ekran tylny do czegoś zawsze służył, do takich na przykład właśnie krótkich pokazówek czy coś. Uważam, że w tamtym okresie, w którym Sony było, tak, no umówmy się szczerze, Sony zmarnowało potencjał tej konsoli, bo trzeba było jednak robić gry AAA na tą konsolę i trzeba było tłuc po prostu tą konsolę. Nic więcej. Niestety Sony stwierdziło, że im się konsola nie opłaca, że gry się na nią im nie opłaca tworzyć, bo mieli w planie PS4, przez co zmarnowali potencjał. Oczywiście głupie ruchy Sony w tamtej generacji, to myślę, że kiedyś na łamach kanału omówię. No ale jak widzicie, rozgrywka W pełni po polsku. Nie będę ukrywał, że jest sporo gier, które mają pełną polską lokalizację na tą konsolę. W porównaniu do konsoli, która była w tamtym czasie wroga, tak? Niemniej jednak, tak jak mówię, Sony bardzo mocno zmarnowało potencjał, sprzedało się ledwie 15 milionów tych konsol, ale uważam, że konsola była warta swojej ceny, a nawet biorąc pod uwagę parametry i to, jak się na niej gra wygodnie do tej pory i że ona się praktycznie nie zestarzała, patrząc na Switcha, bo Switch jest no, bardzo podobną. Ja pamiętam, jak tu się... A, X-em, no widzicie. Oczywiście przepraszam za lagi, bo to jest wina akurat Streamlabsa, a nie samej konsoli. Oczywiście ja... Sterowanie w tym wyścigu... Wiadomo, jak to jest. Oczywiście można tą konsolę niby przerobić, czego ja nie polecam, zwłaszcza że store na Vicie w porównaniu do konsoli Nintendo jest dalej dostępny, dalej można gry kupić, dalej można gry pobrać, więc tutaj akurat nie ma problemu w porównaniu do konsoli Nintendo, gdzie już ten problem jednak jest. Oczywiście używamy teraz turbo, bo w tym wyścigu są takie zielone strzałki, które są oczywiście dopalaczem, tak więc tutaj akurat próbujmy jakiegoś Xa, czyli power upa złapać. Niestety żadnego power upa jak na złość w tym wyścigu nie ma. No. No i mamy pierwsze kółko za sobą. Jesteśmy w ogóle na pierwszej pozycji. No. Oczywiście Wipeout seria bardzo znana i lubiana przez wszystkich ze względu na to, na ten feeling jazdy, to znaczy jazdy, lotu, bo to są statki kosmiczne, tak. A to jest taki prequel Pulse, Wipeouta Pulse i tak dalej, więc no. Ale wy sami widzicie jakość tego. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś nagrania z Uncharted, ten Złota Otchłań, czy jak ta część się na tą konsolkę nazywała, szczerze mówiąc nigdy tej części nie miałem, ale jakość obrazu praktycznie filmówka, no. Jak na konsolę przenośną to praktycznie filmówka, no to powiem tak, jakość Jeśli chodzi o jakość takich RPG-ów, to właśnie była taka dość filmowa w tamtym czasie, biorąc pod uwagę, że widzę, mikrofon w ogóle nie wyłapuje tego, jakie dźwięki lecą z konsoli, no ale jeśli chodzi o system, który jest zastosowany, czyli to Live Area, spotkałem się, że kiedyś to było oparte na Windowsie, później zmienili to na Linuxa chyba. No, ale ile w tym prawdy, że to było faktycznie na Linuxie czy na Windowsie oparte, nie wiem, wiem, że jest to bardzo responsywny system i zawsze fajnie działał, no. A te 4 rdzenie i 512 mega RAMów zawsze starczyło do grania w gry na tej konsoli. Powiem szczerze, że grałem naprawdę różne gry i z czasów premiery, i te po premierze. I nigdy mi jakoś gry nie chrupły na tej konsoli, więc dla porównania na 3D, na 2DS-ie się mi zdarzyło, że mi gra sobie chrupła, bo tak, więc uważam, że ta konsola naprawdę miała fajny potencjał. Ale niestety Sony no, ją udupiło po prostu i tyle, no. No, także tak wygląda rozgrywka w tej grze. Pokażę jeszcze, jak wygląda odpalanie gier bez kartridżu. Tak, tutaj mamy akurat grę, w którą się zagrywam dość nałogowo, czyli w tym przypadku Persona. Już mi się kamera rozjaśniło, zaraz się będzie razić i znowu będzie myślało, co ma zrobić. Oczywiście lagi straszeczne, ale... Oczywiście network connection możemy zrobić, bo czemu by nie. Oczywiście w tej grze to nam nic nie daje. No ale cóż, zawsze. No w ogóle jak wszedłem w posiadanie tej Vity, kiedyś jak kupowałem tą Vitę, to było rok po premierze, tak, to była po prostu w euro promocja na konsolę, 8 gier cyfrowych oczywiście, bo był kod na nie po prostu, i kartę 16 giga, gdzie zazwyczaj do tych konsol PlayStation dorzucało 4 giga, 8 giga, jednak 16 gigówką warto było wziąć. Kosztowała wtedy 886 zł, więc, a ja miałem uzbieranych, nie pamiętam ile, ale pamiętam, że jeszcze właśnie kupiłem mój już stary, zdezolowany futerał, tak, do tej konsoli, więc W każdym razie, jak widzicie, odpalanie gier bez kartridżowych jest praktycznie natychmiastowe. No. Zagrasamy button. Ale okej, nie będziemy już zagrywać się w tę grę, żeby nie było. Widzicie, jak się odpala. Tak, no, pokażę jeszcze wam, jak wygląda store. Store, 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 store. Ktoś mnie ciągle męczy tam na telefonie, zaraz pewnie wejdę, zobaczę, ale store jest tu. Wejdźmy do store'a i pokażmy, jak wygląda store z tamtych czasów, PS Store. Jak ktoś nie pamięta, to warto sobie przypomnieć. Oczywiście Life Area to jest protoplasta tego, co mieliśmy później w systemie od PlayStation 4 i obecnie PS5, więc wiadomo było, że nazwijmy to Sony zmieni system, no i to zmieniło i powiem szczerze, że wydaje mi się na plus, zwłaszcza że jest to system, który dla porównania w PSP, te XMB i ich nieszczęsne było tylko po angielsku, tutaj jak widzicie wszystko jest po polsku, no. Także pełna polska lokalizacja tej konsoli była, Sony po prostu w tamtym czasie w porównaniu do Nintendo, które do tej pory ma nas w dupie, wtedy nie miało nas w dupie, no. I w sumie Sony do tej pory nie ma, tak samo jak i Microsoft. Microsoft też nas w dupie nie ma, cały czas są to konsole z pełną polską lokalizacją, a no Nintendo jest Nintendo. Oczywiście można kupić gry dubbingowane, podobno na Switcha teraz będzie Gothic? Chyba Gothic będzie z pełnym polskim dubbingiem, więc tak sytuacja wygląda. I teraz tak, czy po tylu latach tą konsolę kupiłbym jeszcze raz, jeśli bym się cofnął do 2012 roku, to czy konsolę bym kupił jeszcze raz? Powiem szczerze, że zdecydowanie tak, jestem do tej pory z niej bardzo zadowolony. Tylko jedynie co, to jeśli bym miał pieniądze, to bym pewnie kupił sobie na nią więcej gier niż mam obecnie, bo mam chyba... Czekajcie, ile mam kartridżów? Jeden jest w ten, a wszystkie kartridże mam w futerale, ale mi... No to mam 5 gier łącznie kartridżowych plus te 8, które były w zestawie. Dobrze, to pokażmy, co ja mam kartridżowe. Czyli tak, to wszystkie kartridżowe gry również widzicie tutaj. Czyli mamy tak Arcane, czyli to jest ta gra.
Mamy Miku, czyli to jest ta gra. No, łap, łap, łap światło. No, to jest ta gra i oczywiście ona też ma w pełni japońską lokalizację. Niestety. A próbowałem zmienić jej język, szkoda. Myślałem, że oczywiście po aktualizacji będzie język. Tolofru. Czyli to jest ta gra. Oczywiście to jest akurat ten visual novelka, nie? Więc tutaj akurat nie ma zbyt dziwnej rozgrywki, po prostu to jest visual novelka, odpowiadamy na questy i czytamy głównie. I albo słuchamy, jak w moim przypadku, i to tyle, tak. Jakby była pełna angielska chociaż lokalizacja, zawsze by było w tą grę łatwiej grać. No i Sword Art Online i Lost Song, które ma, no Boże, które ma świetny opening do gry. Zawsze lubiłem Cynthia no Hikari, bo tak się opening nazywa do tej gry, słuchać. Bo tak w przypadku gier z anime są openingi do gier. Jak ktoś zagrywał się w Sword Art Online na PC-cie, to wie, o czym mówię, bo w Lost Songu, czy w Fatal Bullecie, czy w innych, oczywiście są openingi. Wszystkich można odsłuchać na YouTubie, bo czemu by nie. No, także cóż. Tak jak mówiłem wcześniej, uważam, że Sony popełniło straszny błąd, no ale czasu się nie cofnie, nie powie Sony stój, zróbcie to porządnie, a odniesiecie sukces. No niestety, jakby się tak dało, to podejrzewam, że ta konsola nie rozeszłaby się tylko w 15 milionach sztuk, a co najmniej by tych sztuk było, nie wiem, ze 100 tysięcy, 100 milionów, tak? Jak jest teraz na przykład właśnie Switchy. Ja uważam, że to też jest ciekawostka. Uważam osobiście, że Nintendo, robiąc Switcha, dość mocno wzorowało się na tej konsoli, wiedząc, jakie błędy popełniło Sony, po prostu stwierdzili, dobra, to my nie popełnimy tych błędów i faktycznie nie popełnili tych błędów. Tyle. No, także cóż. To chyba wszystko, co chciałem o tej konsoli. Szkoda, że Sony w 2015 ostatnią grę AAA wypuściło na tą konsolę, bo uważam, że ta konsola powinna jednak lepiej skończyć niż Sony ją zrobiło. No, ale cóż, tak jak mówię, czasu się nie cofnie. No, po prostu jest jej szkoda i tyle. Także cóż, to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.